W codzienniku artystycznym poruszająca rzeźba Rona Muecka z 1996 roku, zatytułowana Martwy ojciec. To hiperrealistyczne przedstawienie nagiego ciała ojca artysty, jednak w przeskalowaniu. Figura jest mniejsza niż ciało mężczyzny, ma zaledwie około metra długości, co dodaje niezwykłej ekspresji tej potężnej artystycznej wypowiedzi. Widz patrzący na ciało Muecka doznaje uczucia nagłego wejścia w tajemnicę śmierci i relacji z własnym ojcem, który albo jest stary, albo już umarł. Każdy z nas w jakimś sensie obcuje z takim ciałem na co dzień, a rzeźba Muecka boleśnie to uświadamia.
I think Ron is such an accomplished sculptor. He can make exactly what he wants to make.
It's wonderful watching visitors look from the Mueck to the Easter Island statue, engage with the absolute realism.
Artysta urodził się w Australii i jak sam wyznaje, nie miał najlepszych stosunków ze starym.